A dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witamy na następnym live z ekipą Maniaków Biznesu. Dzisiaj w składzie Tomasz Pawlik i Piotr Kalakowski. Cześć Wam.
Cześć.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o właśnie o tych wakacyjnych spadkach czy też wzrostach. Zobaczcie, moi drodzy, przejdziemy od razu do meritum, nie będziemy tutaj zbędnie bić dzisiaj piany, tak?
Zamulać.
Zobaczcie, że na poprzednich cyklach zazwyczaj okresy wakacyjne były spadkowe, bądź po prostu szły trendem bocznym, tak samo jak to wygląda właśnie teraz. I od razu przejdziemy do udostępnienia ekranu. No i moi drodzy, Bitcoin w tej chwili na poziomie sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, co i tak jest po delikatnym wzroście, po delikatnym odbiciu, bo zobaczcie, mamy sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt sześć dolarów. Mieliśmy generalnie rzecz biorąc w ostatnim miesiącu ponad siedemdziesiąt tysięcy dolarów, tak? W ostatnich trzech miesiącach, no najwyższe było gdzieś tutaj też w okolicach właśnie siedemdziesięciu dwóch tysięcy, więc nie licząc tam jakichś krótkich strzałów na różnych giełdach delikatnie w górę. Ale zablokowaliśmy się trochę na tym poziomie. Jednak zobaczcie, nie wygląda to tak źle, jakby mogło faktycznie wyglądać, bo faktycznie był zjazd poniżej sześćdziesięciu tysięcy na chwilę, ale to wybiliśmy, obroniliśmy to.
No i można było dokupić wtedy, no ale kto wiedział.
Tak, znaczy wtedy to już wszyscy się modlili, <laughs> wiesz, też było takie coś, że kurde, żeby, żeby nie spadło niżej, albo się wyprzedawali ludzie, co też niestety widziałem, że ludzie też się masowo wyprzedawali, po czym nagle przyszło odbicie i odkupowali później już na wzroście.
Tak.
Więc tak naprawdę ludzie sobie sami często robią krzywdę, bo sprzedają, kiedy spada, a kupują, kiedy zaczyna rosnąć. No niestety robi się na odwrót.
No ale wiadomo. A Tomek, a myślisz, że, no bo jak powiedziałeś, mamy taki okres wakacyjny, no może takie jeszcze przed wakacjami, ale urlopy, wakacje, czerwiec, lipiec, sierpień, początek września, taki jakby przestój.
Tak.
I myślisz, że to właśnie przez ten czas, że nie ma żadnych takich wydarzeń, jakby większość ludzi gdzieś się urlopuje i myślisz, że to przez to jest spowodowane wszystko, że tak idzie wszystko tak bokiem albo są lekkie spadki? No bo patrząc po, patrząc po poprzednich latach, no nie idzie tak wszystko w górę.
Znaczy, wiesz co, te, te, Ten okres wakacyjny za każdym razem był praktycznie podobny, czyli zawsze szło właśnie bokiem, ale przez to, że ludzie się keszują na rynku i tego rynku tak naprawdę też nie obserwują tyle, co obserwują w pozostałe, y, czy miesiące w ciągu roku, tak?
Prawda.
Bo okres wakacyjny to jest okres właśnie urlopowy i większość chce się oderwać, odciąć od tego świata, y, związanego z finansami, dlatego po prostu ten rynek jest jakby troszkę martwy, ale pamiętajcie, że weszło dość sporo kapitału w E T F-y, więc w E T F-ach też mamy właśnie sporo, e, kapitału i tak naprawdę ten rynek nie jest martwy. No i pamiętajmy o tym, że no jesteśmy w górnych poziomach ceny Bitcoina, nie w dolnych, więc nawet jak sobie weźmiemy wykres roczny, zobaczcie, do tego, co mieliśmy rok temu, jesteśmy daleko, tak, do trzydziestu tysięcy.
No, Bitcoin jest bardzo wysoko, więc bardzo
Więc ja bym tu nie panikował w żaden sposób. Jeśli byśmy spadli poniżej sześćdziesięciu tysięcy, to też spoko. Yy, więc myślę, że i tak jesteśmy w dobrym miejscu, więc pamiętajmy, okres wakacyjny, mogą być głębsze spadki, yy, no i po prostu poruszamy się bardziej trendem bocznym.
boczny.
Co jest warte według mnie uwagi, moi drodzy, to dalej Toncoin, e, który często, no czy na spadkach wygląda to podobnie. Zobaczcie, mamy trzymiesięczny wykres Bitcoina, mamy trzymiesięczny wykres Tona, oczywiście Ton jest na w lepszych wzrostach, no ale w momencie, kiedy akurat rynek gdzieś tam zaczął spadać, Ton rosnął, rósł. E, więc on miał tutaj fajne wybicia, fajne wydarzenia po drodze. Więc jeśli ktoś nie ma jeszcze Toncoina, to tak jak ostatnio powiedzieliśmy też, to oczywiście nie jest porada finansowa, e, do your own research, jak się to mówi, e, czyli D R, ale generalnie rzecz biorąc, ja uważam, że warto go mieć w swoim portfelu. Jeśli nie macie, to myślę, że warto też wyczekać sobie jakichś spadków i złapać go właśnie w niższych progach cenowych.
Tak jak mówiliśmy na ostatnim live'ie, Ton jest bardzo teraz popularny. Tych aplikacji i gier na Tona wychodzi masę, bo ja wczoraj sam zainstalowałem trzy następne. Ja już się gubię, co ja mam klikać, co mam robić. E, no ale trzeba, po prostu trzeba robić i jak mówiliśmy to na ostatnim live'ie i często bardzo mówimy, trzeba robić wszystko. E, możliwe, że będziemy dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tych gier, e, klikali, a jedna popłaci albo dwie i się okaże, że przebije to wszystko, więc to jest, e, nasza taktyka, zawsze popłacała, po prostu trzeba robić, e, i tyle. Ja codziennie rano wstaję, jem śniadanie, przejdę się, odpalam, odpalam Telegrama, klikam te wszystkie, e, gierki. Na niektórych nawet mam powiadomienia, e, załączone i budziki, żeby po prostu po ośmiu godzin znów farmę odpalić. No i robię, i robię i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało za jakiś czas, a już wiemy, że Notcoin pokazał, że jednak można zarobić.
No na Notcoinie fajnie akurat zgarnąłem, aczkolwiek można było więcej, gdyby się człowiek postarał, to zawsze byłoby to więcej.
Tak.
Ja po tych wzrostach Notcoina to było coś w granicach chyba dwóch tysięcy dolarów za darmo, no to, to jest dość fajna kasa, jak tylko za to, że klikaliśmy gdzieś na aplikację, ale jak mówię, nie przykładałem się do tego zbytnio. Moi drodzy, And Greed Index.
No, to prawda.
To proszę Cię bardzo, Piotrek.
Nie, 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 chciałem do, do, dokończyć tamto, że jakby się nikt, nikt, nikt do tego Notcoina nie przykładał, z tego względu, że to była taka nowość.
Tak. No to był nowy, nowy trend.
Klikało się, nikt w to tak naprawdę nie wierzył, a jednak
Jedyne, jedyne co było wiadome, to to, że jeśli się uda, to, to w ogóle taki, taki był motor zaprzęgowy, pociągowy, tak, do całego ekosystemu Tona.
napędowy.
I jeśli wiedzieliśmy tyle, że
I to, i to pokazało, że jednak, że poszło w górę wszystko, bo wysyp jest mocny.
i wiedzieliśmy tyle, że jeśli to się uda, to będzie na tym pompa. No i tak się stało. No i moi drodzy, lecimy dalej i jest pełno teraz aplikacji, które warto też klikać. Oczywiście trzeba też sobie sprawdzać i robić research. Fear and Greed Index na poziomie siedemdziesięciu dwóch punktów obecnie, ostatni miesiąc pięćdziesiąt siedem, ale ostatnie dni, ostatni tydzień mamy na podobnych punktach siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, więc tak jak widzicie, mamy tutaj zastój, ale mamy to podbicie w porównaniu do poprzedniego miesiąca, więc ja uważam, że jesteśmy w dobrym poziomie. Ten grid mógłby trochę spaść, według mnie poniżej siedemdziesięciu, fajnie by było. Zawsze to lepiej robić zakupy właśnie w momencie, kiedy grid jest niższy, tak? W tej chwili jesteśmy już w tej zielonej strefie, więc mamy tą chciwość na rynku, każdy by chciał więcej. Fajnie jak jest gdzieś tam między poziomem czterdzieści a sześćdziesiąt, wtedy też fajnie robić te zakupy, więc jakby był tak poniżej sześćdziesięciu, to by były też idealne momenty na to, żeby no teoretycznie robić właśnie dodatkowe zakupy. Ja w tej chwili z zakupami się wstrzymuję, czekam na to, czy rynek określi się, czy pójdzie właśnie w tą górną stronę, czy też jednak będzie korekta. Jeśli będzie korekta i znowu wrócimy tutaj na poziomy no chociażby nawet Fear and Greed Index między czterdzieści a sześćdziesiąt, zobaczymy jak to będzie, zobaczymy jak to będzie wtedy na cenach altcoinów, to myślę, że my z ekipą będziemy dokupować właśnie jakieś alty, a jeśli pójdzie w drugą stronę, to też nie będę zniesmaczony, wręcz przeciwnie, będę mega zadowolony, więc w obydwie strony jesteśmy tutaj przygotowani na te scenariusze.
To i tak jest dobrze. No jest dobry teraz czas na właśnie sprzedaż, ale trochę sprzedaliśmy, trochę czekamy, bo wiadomo, cały czas może iść.
E, Tutaj, tutaj delikatna poprawka, wiem co miałeś na myśli. E, Sprzedawaliśmy trochę częściowo, tak, sprzedawaliśmy trochę na tych ostatnich górkach, które były, bo tutaj szybko poleciałeś skrótem myślowym, więc od razu go rozwijam.
Tak.
Tak, posprzedawaliśmy częściowo tam, gdzie mieliśmy nadwyżki po prostu w niektórych projektach, tam szczególnie z tych rzeczy, które mieliśmy tam gdzieś za free. No i po prostu też jest w ten sposób, moi drodzy, jak sprzedajecie nadwyżki, które nawet dostajecie z launchpooli, launchpadów, airdropów darmowych, no to zawsze jakąś część sobie zostawiamy, część sprzedajemy, z częścią wystawiamy na przykład jakieś ordery, no i część właśnie ta sprzedana i jest na następne zakupy następnych paczek i altcoin.
To jak właśnie mówiłeś o launchpadach i airdropach, to powiem, że właśnie się skończył parę godzin temu I O i już widziałem przed live'em na Binance, idzie cały czas w górę, więc ja na razie czekam, zobaczymy, zobaczymy jak to osiągnie finalnie, ale ja jeszcze czekam, nie sprzedaję, a jak sprzedam, to na pewno tylko część, nie wszystko.
I O.
O właśnie, może już będzie.
To jest chyba ten drugi?
Chyba
Nie, chyba, czekaj, zaraz sprawdzę.
Nie, jeszcze chyba nie ma. Jeszcze chyba tutaj
To chyba, chyba go jeszcze nie ma, albo jest po prostu, no mniejsza o to, nie będziemy go teraz szukać, nie wiem, czy to jest właśnie ten, ale sprawdzimy to za chwilę. Dobra, moi drodzy, lecimy. Tonkeeper. I omówimy trochę teraz Tona i później przejdziemy jeszcze do wiadomości. Tonkeeper to jest jeden z najlepszych według mnie portfeli na ekosystemie Tona, więc jeśli chcecie używać ekosystemu Tona, to radzę sobie tutaj używać Tonkeepera. Jest w tej chwili najlepszy, zobaczymy, co będzie później. Oczywiście jest masy różnych portfeli, jakby ten ma też swoje wady, tak jak każdy.
Jak każdy.
Ale według mnie to jest taki MetaMask na Tonie, to jest właśnie Tonkeeper. No ale Piotrek, myślę, że też powiesz o tym portfelu telegramowym.
Tak, jest jakby standardowy portfel telegramowy, który <laughs> powiem szczerze, to jest chyba najłatwiejszy portfel do założenia, bo tam są trzy kliknięcia. E, nawet nie trzeba sobie robić żadnych tych kluczy całych, które się zapisuje, bo to jakby wszystko z automacie jest na, nasz login i klikamy trzy, trzy, trzy razy i mamy założony portfel na Tonie w aplikacji Telegram, więc to jest naprawdę bardzo prosta sprawa i od tego można zacząć, od tego można zacząć. To jest, to jest jednak ten I O, bo sprawdziłem.
Tak, tak, właśnie sprawdziłem. To jest tak, nie, nie, wiesz, co było wcześniej po, po niższych cenach, tak jak mówiłeś. E, ładnie wybiło cenę.
Wy-, wybił, no właśnie ja mówię, przed live'em dziesięć minut sprawdzam i idzie cały czas w górę.
No dlatego się zastanawiałem, bo nie spodziewałem się, że mówię, po takiej cenie, mówię, to kurs mi nie grał, mówię.
Tak. Tak, tak.
E, nie, fajnie, fajnie, że cena poszła w górę. Ja miałem darmowe z Launchpoola, więc no mam ich po prostu większy, większą ilość teraz w dolarach, więc fajnie, ciekawie.
Ja, ja też właśnie z Launchpoola wszystko mam, więc no parę dolców na pewno wpadnie. A odnośnie Telegrama tam mówię, super portfel, ten darmowy, Tonkeeper oczywiście jest dużo lepszy, e, i zalecamy go, e, zainstalować, ale jeśli ktoś zaczyna w ogóle sprawę, ma jakąś pierwszą aplikację na Telegram do klikania, może być ten podstawowy i oczywiście też z niego można odebrać pieniądze, można na niego stejkować, można, jakby wpadają te tony nam za te wszystkie aplikacje, więc, e, też polecam.
Dobra, moi drodzy, lecimy dalej. Teraz na jakich stronach w ogóle swapować sobie coiny? Mamy trzy strony, z czego najbardziej polecana to jest STONFi. Oczywiście pamiętajcie, że ta sieć jest hype'owa i jak każda sieć, która ma swoje wzloty, ostatnio miała mega problemy z tym, ze płynnością, więc się też zacinała, nie każda transakcja przechodziła. I to fee też nie było tanie. W porównaniu do tego, że teraz kosztuje kilka centów, to już potrafiło kosztować kilkadziesiąt centów za transakcję. No ale tak jak mówię, przyszedł hype po Notcoinie, więc no trochę ludzi tutaj właśnie przyszło, no ale trochę kapitału też dzięki temu tutaj wpadło.
Tak.
Także STONFi do tego, żeby sobie wymieniać właśnie kryptowaluty. Drugim dexem jest tutaj właśnie Dedas i trzecim, który może być konkurencyjny, ale jest świeży, zobaczymy, jest to U T Up Swap, z czego teraz, z tego co wiem, no w tej chwili jeszcze gdzieś jakby, nie wiem, czy to już można go nazwać dexem, czy starają się o status dexa, bo miałem delikatny misunderstand, jak czytałem te ich wpisy, więc to teoretycznie jest dex, jest swap, ale ma być coś więcej, więc myślę, że no w tej chwili jest tylko taki prosty, to jest swap, bridge i stake, tak? Chociaż stake chyba nawet nie działa, tak, a dobra, już wszystko wyjaśnione. Czyli tak jak mówiłem, ma być coś więcej, więc jest stake, stake, który będzie za dzień i dwadzieścia jeden godzin.
Odpala się dopiero.
Więc działa im bridge, działa im swap, czyli tak, czyli to, co ma być więcej, to będzie za jeden dzień i dwadzieścia jeden godzin ma być tutaj staking. No więc no ciekawie, tak jak mamy tutaj też gdzieś tam stakingi właśnie na Dedaście, e, mamy też ten staking na STONFi, e, też będzie właśnie na U T Up, więc no jest to młody D E X. Ja osobiście mam jakieś tam ich tokeny, coś sobie tam kupiłem za niedużą kwotę. Zobaczymy, czy będzie to coś warte w przyszłości. Zobaczymy też, co oni tam wykombinują. Lecimy dalej, moi drodzy. Następna stronka, na której warto sobie sprawdzać potencjalne projekty, to jest ton kropka org. Tam macie OpenLeech od i też Ton Foundation, gdzie mamy w tej chwili sezon czwarty. Jest, są, będą granty w postaci miliona dolarów dla projektów, które tutaj są. No jak widzicie, mamy tutaj Token Battle, czyli bitwę tokenów. No i mamy na pierwszym miejscu jakąś hydrę, gram, durę, fish, coffee, redo, do, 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 do i tak dalej, i tak dalej. Więc trochę tych projektów tutaj jest. No i jeśli wybieracie projekty i patrzycie w ogóle, jakie potencjalnie można sobie kupić, to ja bym sobie też patrzył właśnie na tą tablicę, ponieważ te projekty, żeby tutaj się dostać, muszą też mieć spełnione jakieś wymagania. Skoro te wymagania spełnili, to znaczy, że nie są pierwsze lepsze złapanki, czyli coś tam mają, bo musieli coś tam ograć. Z tego, co czytałem na OpenLeech, to minimalny wolumen, nie, nie wolumen, market cap, minimalny market cap muszą mieć na poziomie miliona dolarów, więc nie są to już małe projekty.
Kwot.
Tak, tutaj mamy też bitwę aplikacji, no i jaka aplikacja wygrywa?
Catizen.
Catizen.
No u mnie, u mnie non-stop chodzi.
<laughs> To mnie
U mnie nieprzerwanie, tylko czasem wyłączam, y, jak resetuję komputer albo się aplikacja wyłączy. E, bo jak macie na automacie, to pamiętajcie, że, y, od czasu do czasu trzeba wyłączać.
No podobnie.
Teraz chociaż są powiadomienia, że, że coś tam robili i po prostu trzeba zresetować aplikację. Wcześniej ich nie było i po prostu koty sobie chodziły, a nie zarabiały. Więc od czasu do czasu, co parę dni trzeba to wyłączać.
Tak, no i mamy jeszcze Tak, no i mamy jeszcze N F T Battle i DeFi Battle, które zostaną opublikowane wkrótce, więc też warto zwracać uwagę. No jak tak zobaczycie, to aplikacje mają dwadzieścia sześć, widocznie Tutaj dość restrykcyjne było podejście co do, co do zasad. czterdzieści dziewięć tokenów, więc też zobacz, to nie jest dużo, tak?
Nie.
czterdzieści dziewięć tokenów, które biorą udział w konkurencji. To są bardzo małe liczby. Więc no po prostu te restrykcje związane z tym, żeby mieć coś w projekcie, żeby się tutaj w ogóle dostać, no to jednak widzę, widzę, że warto zwracać uwagę właśnie na te tutaj projekty. No i moi drodzy, następną stroną, gdzie już jest, jak widzicie, osiemset trzydzieści aplikacji na ekosystemie Tona, dodanych tutaj na tej stronie, a te aplikacje też przechodzą tam jakiś review, czyli też nie jest tak, że ktoś sobie dodaje i od razu ono zostaje dodane, tylko ktoś sobie klika i tam musi poczekać, jakiś proces weryfikacji przejść.
No muszą sprawdzić aplikację, czy to nie jest jakiś fake, wiadomo, taki typowy.
Znaczy, wiesz, tak naprawdę chusteczka wie, chusteczka wie, jak wygląda proces weryfikacji. Nie? Nie, my tego nie wiemy.
Tak, tak.
Ciekawy jestem zawsze, jak z tyłu właśnie wyglądają czasem niektóre procesy weryfikacyjne, bo jak wiemy, nie mówię teraz o tych stronach i ekosystemie Tona, tylko mówię o niektórych innych projektach, launchpoolach, launchpadach, dexach, giełdach. Czasami wypuszczali coś, co po prostu później totalnie poszło na dno. E, więc różne rzeczy się zdarzają, tak jak na przykład było kiedyś z Luną. Pamiętacie Lunę?
Tak.
No i to gdzie było? Na Binance i na wszystkich innych giełdach, więc wszystko się może zdarzyć, więc nigdy nie bierzcie niczego za pewnik.
No.
Ale oczywiście warto, jeśli są jakiekolwiek weryfikacje, są jakieś review, zawsze jest to dodatkowa jakby karta, dodatkowy atut, że faktycznie skoro są na przykład jest ten jeden jakiś projekt jest tutaj, tam i tam, to jest dany następny plusik w skali tego, że warto gdzieś tam im zaufać. Więc no tutaj następna stronka, gdzie warto sobie sprawdzać. Mamy to oczywiście segregację na wallety. No i tak jak mówiliśmy, Tonkeeper jest na pierwszym miejscu, wallet jest na drugim i w zasadzie te dwa omawialiśmy.
Na drugim, czyli ten telegramowy. No.
E, tak. E, tutaj mamy, macie Jetons, macie Exchange Dexy właśnie, no czyli macie STONFi i zobaczcie, macie TheDusta. E, ciekawe, czy jest to YouTube. Zaraz zobaczymy ten, który omawialiśmy też.
A PancakeSwap na siódmym miejscu dopiero, nie spodziewałem się, myślałem, że będzie wyżej.
Mm, mm, mm. Other Decentralized. Nie ma jeszcze tego tutaj. No ciekawe, więc tak jak mówię, no świeży, świeży D E X, e, więc może coś tam ciekawego e, wnieść.
Nie, nie wchodź tutaj chyba w gry, bo no myślę, że <laughs> będzie powyżej pięciuset, tak mi się wydaje.
Tak, Explorers jest dziewiętnaście przeglądarek. Osobiście nie korzystałem z żadnej przeglądarki jeszcze e, na sieci Ton. Trzeba to obczaić w wolnym czasie. Utilities i mamy tutaj jeszcze Channels. No i no jeszcze nie gry. Chats, dobra, czekaj.
Zobaczmy.
DevTools, gdzie są te gry?
DevTool. Ja spodziewam się, myślę, że między czterysta a pięćset.
Games, nie? Jest sto jedenaście, zobacz.
sto trzynaście, a jednak.
E, czyli, czyli nie, nie mogą chyba wszystkich dodawać, bo byłoby ich tutaj
Ale patrzcie, Catizen tutaj na trzecim miejscu, Snaketon, ja w to grałem, powiem szczerze, że tego Snaketonka w ogóle mnie przeko-, przekona-, przekonało, to jest taka jakby, no wężyk, wężyk jak z Nokii, pamiętacie węże, to jest dokładnie to samo w lepszej wersji. E, ale tutaj też powinna być gra, w którą my ostatnio zaczęliśmy grać i którą też mówiliśmy, czyli eFootball Manager, czyli odbijanie takiej piłki.
E, I tu też ma być duży airdrop, a o właśnie, jest dokładnie na sto trzynastym miejscu, a akurat dlatego o tym mówimy, no bo to jest właśnie bardzo świeży projekt, dwa tygodnie temu wyszedł jakoś, tak?
Nie.
Tomek, pamiętasz?
E, no pod koniec czerwca, o, z końcówką czerwca.
Pod,
Dwa tygodnie, no będzie dwa tygodnie, tak.
pod koniec maja.
Teraz mamy czerwiec, tak, maja, dobra.
Pod koniec maja. No to no, to prawie dwa tygodnie, więc, y, więc w miarę świeże, a wiadomo, w miarę świeże powiek-, projekty trzeba wchodzić, bo jak najwięcej właśnie można wtedy mieć coin.
Jest, jest, jest i hamster, w który trochę się spóźniliśmy, ale zobaczymy.
Tak, właśnie.
Może to...
Hamster jest, y, od wczoraj, od wczoraj, przedwczoraj, bo to zależy gdzie, można już dodać swój wallet, e, bo wcześniej nie było takiej możliwości. Notcoin proszę, trzydziesty dziewiąty. E, więc na tym, e, chomiku też zacznie się coś dziać. Ja, wydaje mi się, że myślę w ciągu dwóch, trzech tygodni tam wpadnie airdrop, bo to już jest dość, dość daleki projekt, no ale zobaczymy.
No, mi tam kiepsko idzie <laughs> akurat na hamsterze, bo, ale to spowodowane jest przez to, że nie mogę go odpalić na pececie. Jak nie mogę czegoś odpalić na pececie, to na telefonie często zapominam, bo mam tyle zakładek odpalonych do, na komputerze, tyle telegramów, to już mam każdy telegram do, do każdej aplikacji.
To pra-, to prawda.
A jak coś muszę włączyć i wyłączyć i później zmienić, przejść, to no kurczę, czasami się zapomina człowiek o, o tym, że coś jest.
Tak.
Dobra, także moi drodzy, e, warto myślę, że przyglądać się ton ekosystemowi i lecimy dalej. Bitcoin na dnie, znak zapytania. Wskaźniki pokazują, że najgorsze minęło. E, tutaj mamy artykuł o, w zasadzie tutaj.
Czy ja wiem, czy na dnie. Dla mnie wydaje się, że bardzo ładnie teraz idzie.
E, tak, no i generalnie, znaczy to wiesz, chodzi o to, że wskaźnik techniczny pokazuje nam wsparcie i że teoretycznie niżej nie będzie. A no, wiecie, wiecie jak to jest.
No.
I tutaj też właśnie to, co jest ciekawe, na horyzoncie pojawiły się silne...
E, historia pokazuje, że te wskaźniki też bardzo często się myliły, więc, e, ale bardzo często też pokazywał rację, więc takie no
Tak. Znaczy inaczej, jakbyś patrzył zawsze na wskaźniki, to masz pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że trafisz, no więc z-, realne jest to, że kiedyś trafisz, kiedyś nie trafisz, więc to jest tylko pomoc i nie opierałbym się nigdy o wskaźniki, też pamiętajcie o tym, wskaźniki są pomocą do tego, żeby określić coś na rynku, ale zawsze trzeba mieć przygotowane co najmniej dwa scenariusze na tym rynku.
tak.
Pierwszy, co się stanie, kiedy twój wskaźnik zadziała, drugi, co się stanie, kiedy pójdzie w drugą stronę.
Nie zadziała.
Więc pamiętajcie, że wskaźnik jest do oceny sytuacji, do tego, co się stanie, kiedy przekroczy, odbije. Zawsze są dwie drogi. Tak samo jak tutaj mamy silny opór na poziomie siedemdziesiąt dwa tysiące, o czym właśnie możemy też tutaj przeczytać, no to też zobaczymy, tak? Jeśli przebijemy ten opór, będzie fajnie. Jeśli wybijemy go choć trochę ponad ten opór, cena może wrócić. Jeśli z kolei nie dobijemy do tego poziomu i zawróci, to może spaść jeszcze niżej. Więc też naprawdę zawsze jest kilka scenariuszy.
Możliwości, no. Zgadza się.
Donald Trump wspiera górników kryptowalut w U S A. No i właśnie. Ja słyszałem dużo o tej ustawie, że właśnie Donald Trump wspiera górników. Za to Biden tą ustawę skasował. Nie czytałem tego dokładnie z tego względu, że my tutaj też w politykę nie chcemy wchodzić tak mocno. O właśnie, Biden zaproponował trzydzieści procent podatek od zużycia energii elektrycznej do wydobywania kryptowanów. Więc pff, zobaczymy, jak to będzie. Ja powiem tak.
Głosowałbym na Trumpa. <laughs>
Ja, ja, ja powiem tak, dla zwykłego już obywatela kopanie w Polsce, bo nie wiem jak tam na świecie, się już dawno nie opłaca i my swoje koparki sprzedaliśmy parę lat temu. Jeśli macie darmowy prąd, okej, nie ma problemu.
Tak, tylko w przypadku, kiedy macie darmowy prąd na jakiekolwiek.
Fotowoltaikę macie dużo, macie koparki podłączone, spoko, pompy ciepła jakieś, opłaca wam się, okej, możecie kopać. Chociaż i tak te kopanie już nie jest tak opłacalne jak parę lat temu, bo cały czas wiadomo, Bitcoin jest cięty na pół.
Tym bardziej, tym bardziej, że pamiętajcie, że większość metod odchodzi w ogóle od jakiejkolwiek metody, znaczy inaczej, większość kryptowalut odchodzi od jakiejkolwiek metody kopania metodą proof of work.
Tak.
Po prostu już tego nie robią.
Zgadza się.
Teraz popularne są tokeny, które mintuje się od razu i po prostu się z nich korzysta. Nie trzeba ich kopać. E, więc no ten, no cały rynek kryptowalut przeszedł ten proces, tak, od tego, że trzeba je wydobyć, do odkopania, e, po późniejszy proof of stake, które też było, po drodze było jeszcze kilka innych metod, e, kopania. E, były też delegacje i tak dalej, były też kopanie na dyskach, użyczenie pamięci.
Tak, tak, tak było.
E, w tej chwili jest tylko i wyłącznie praktycznie staking tokenów, które można gdzieś zamrozić, ewentualnie pulę płynności, a tak macie czysto wymintowane tokeny, e, które są jeszcze albo westowane, albo zablokowane, jest lock projektu, lock tokenów, ale one wszystkie po prostu zostają wybite, więc, e, no jakby nie robi się. No teraz takie, takie, taki jest trend akurat na rynku kryptowalut. Myślę, że po części też jest to dobre, tak, ponieważ nie musimy polegać na tym, że gdzieś będzie musiał się zrobić mocny trend, żeby token przetrwał, bo jeśli go nie będą wydobywać górnicy, to niestety zapadnie się pod ziemię. Więc tym się przynajmniej nie musimy martwić. No a w przypadku Bitcoina też jakby tym się nie musimy martwić, bo zawsze będą duże giganty i korporacje, firmy, które będą chciały go wydobywać.
Ja pokażę teraz komentarz. Wirus Embas napisał, wytłumaczcie, jak działa ten airdrop. Dobra, nie wiem, co mówiliśmy pięć minut temu i od, o którego airdropa piszesz. Jakbyś mi napisał tutaj na czacie, to byśmy wrócili do tematu i byśmy powiedzieli, o co chodzi, bo nie pamiętam w jakiej aplikacji, w jakiej grze.
Dokładnie, także daj znać, o który airdrop chodzi i zaraz, zaraz wytłumaczymy. Altcoin sezon przedwcześnie zakończony. Co się stało? Generalnie rzecz biorąc, moi drodzy, jakby nic się nie stało, według mnie.
Idzie bokiem, więc
Oczywiście można sobie spekulować i że mówić na przykład tak jak w tym artykule, że spośród pięćdziesięciu największych altcoinów z wyjątkiem stablecoinów tylko osiem osiągnęło lepsze wyniki niż Bitcoin w ciągu trzech miesięcy. Spoko, to świadczy tylko o dominacji Bitcoina. E, Oczywiście jeśli dominacja Bitcoina by spadała, ale sama cena na Bitcoina by rosła, to byłoby dla nas jedno z najlepszych rozwiązań, no bo wtedy ten kapitał przechodziłby do altcoinów, tak? Ale generalnie rzecz biorąc, no jakby nie, nas to nie martwi, tak?
<unintelligible>
Prędzej czy później przyjdzie jakiś fajny altcoin season. Oczywiście już był teraz okres, gdzie te alty fajnie sobie radziły, niestety teraz trochę spadają, oddają to, co częściowo wybiły, ale i tak jest dobrze w moim przekonaniu, o czym często się zapomina, tak? Ludzie zapominają o tym, jak ich portfel wyglądał na przykład rok temu.
Tak. To
No i właśnie, jak sobie porównacie, założę się, że jeśli nie robiliście jakichś zbędnych sprzedaży, ruchów, nie wiem, totalnej wymiany jednej krypto całej na drugiej albo coś takiego, to wasz portfel na pewno ma kilkaset procent zysków, a co najmniej kilkadziesiąt, w zależności czy macie Bitcoina, Ethereum, czy macie jakieś altcoiny i tak dalej, w zależności z czego jest zbudowany. Tradycyjnie myślę, że kilkaset procent powinno być zrobione. Jeśli oczywiście byliście z jakimiś jeszcze mrożonkami, no to w tym przypadku po prostu ewentualnie wam odzyskuję, tak? Bo ja mam kilka mrożonek, które mam nadal na przykład na trzydziestoprocentowej stracie. Mam też jedną świeżą pozycję i to jest, na przykład, znaczy świeża, ona nie świeża, ale stosunkowo powiedzmy świeża, to jest GameSwift, którą mam na stracie siedemdziesiąt procent.
Też mam to na stracie. <chuckles>
E, tak, no ale generalnie rzecz biorąc, poza takimi niektórymi pozycjami, o których gdzieś tutaj mowa, to wszystko pozostałe jest na zielono.
No właśnie, bo ja, ja powiem szczerze, rok temu czy półtorej, to tam tych altcoinów u mnie było od groma, ja nie pamiętam, no do, do, nie wiem, z pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt może doliczało, dochodziło do setki, nie pamiętam. No.
Ja, ja, nie, ja nie będę się chwalił, bo ja nawet wszystkich, wiesz co, nie jestem w stanie spisać, więc...
Tak, tak, znaczy no mówię tak, mówię główne, główne portfele sprawdzam, a teraz naprawdę tych altcoinów, y, mam tylko kilkadziesiąt tak naprawdę, bo większość posprzedawałem. E, oczywiście tam jakiś Moonbag zostawiłem sobie, ale tego nie ma już za dużo. No teraz mamy dobry sezon właśnie na sprzedaże, a idzie cały czas w górę. Więc myślę, że tutaj altcoin jest, y, dobry, a nie wiem, czy to Tomek masz jakieś większe jakiegoś tam Bitcoina czy Ethereum, bo jakby ja nie wchodzę już w...
Znaczy wiesz co, inaczej.
E, Ethereum mam, tak, i trzymam. Jeśli chodzi o Bitcoina, jeśli chodzi o Bitcoina, to mam totalne grosze, powymieniałem wszystkie Bitcoiny na, na alty.
No ja troszkę Ethereum też mam, ale jakby no, no Ja też. Dokładnie.
E, w odpowiednim momencie, tak jak mieliśmy to zrobić według naszej strategii, więc no Bitcoina nie mam. W tej chwili Bitcoina nie posiadam, ale Ethereum jak najbardziej. E, posiadam
Ethereum to mi jeszcze z kopania zostało trochę, więc cały czas trzymam, więc a Bitcoina dokładnie też.
Ethereum, B N B i tak dalej, to wszystko mam. E, Bitcoina nie, w tej chwili nie, ale będzie dobry czas, kiedy teraz nie powiemy. No oczywiście powiemy to na live już po fakcie, kiedy zamienimy, e, zobaczymy, bo nie da się tego jasno określić. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że my też nie chcemy. Niektóre rzeczy po prostu zachowujemy sobie dla grupy pro, czy tam gdzieś tam dla ekipy, e, czy też dzielimy się właśnie na warsztatach, które są w każdą niedzielę i są za darmo na Discordzie Maniacy Biznesu, więc zapraszamy na Discord.
Więc zapraszamy.
Wstęp jest darmowy, ale generalnie rzecz biorąc, niektórych rzeczy nie da się przewidzieć w czasie, czyli my nie wiemy, kiedy dokładnie coś zrobimy, nie wiemy dokładnie też przy jakiej cenie to zrobimy, ponieważ patrzymy na rynek na bieżąco i różne aspekty, różne argumenty wchodzą, różne wydarzenia wchodzą, na przykład tu i teraz, o czym wcześniej nie było mowy, nawet nie wiedzieliśmy, że coś wejdzie, tak, na rynek. Więc wtedy po prostu jest to jakiś na przykład game changer, zmienia się, więc znowu musimy zmieniać swoje podejście, kalkulować i określać to położenie na nowo. E, dobra, także moi drodzy, myślę, że to już wszystko w dzisiejszym live. Oczywiście zapraszamy Was na następny live za tydzień. Myślę, że też będzie tak dzisiaj w okolicach właśnie dwudziesta trzydzieści. Ostatnio tak dwudziesta trzydzieści bardziej nam gdzieś tam pasuje niż ta dwudziesta.
Tak.
E, no ale myślę, że to też jest spowodowane po części akurat moją córką, przygotowaniem i tak dalej.
Ładną pogodą.
No i tym bardziej, że teraz, tym bardziej, że teraz mamy dłuższy dzień, a jestem przyzwyczajony, że te live robimy wieczorem. Te live robimy wieczorem, a teraz jak, kurde, godzina dwudziesta to jest jeszcze trochę jasno.
Ciemno, a z za oknem u mnie za oknem to jeszcze słoneczko świeci.
E, u mnie już, już jest ciemno, więc, y, znaczy tak widzę, przynajmniej mam światło, ale wiesz. Dobra, także moi drodzy, nie przedłużając, dzięki za dzisiaj, widzimy się za tydzień, także trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.
Cześć.